I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life
Witam wszystkich serdecznie na kanale, z tej strony Hunterfishing, Plener z wędką. Dzisiaj, jak widać, spinning. Jezioro Łąckie duże. Mamy godzinę wpół do szóstą rano, właśnie się rozwidnia. Jestem z młodym
Siemanko.
i będziemy obławiać. Miejmy nadzieję, że coś złowimy. Pogodę mamy taką, jak widać, wietrzną, deszczową. Jest dosyć, dosyć zimno, bo jest około 12 stopni czy 10, coś takiego.
I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
A jak? Ja bym nie miał? Ale jaki ładny, zobacz.
Ty.
Z 55 ma.
Chcesz podbierać czy jak?
Nie, nie trzeba. I zobacz. Trzeci rzut. Chodź, malutki. Słabo się wpiął.
Gorzej jakby spadł.
Dobra.
60 równe.
Równe 60, no. 60. Oj, spokojnie, zaraz cię wypuszczę, facet. Dobra. Taka 60. Jezioro Łąckie. Ła, poszedł. Zobaczcie, jakiego pięknego lina pan złowił. Tutaj wędkarz miejscowy. Ładny, ładny, no. Kilo ze 30, około, no ze 40 cm będzie miał.
46.
No, 46. No mam. A, 50. Co? Taka 50. Patrz, zaraz się odczepi.
Ładny go.
Dobra. Przytrzymaj wędkę. Dawaj miarkę. Dobra, ja sobie wezmę. Trzymaj, trzymaj wędkę moją.
Ile ma? 50 równo.
Czekaj.
Tak.
No.
51.
51. Siedzi, spiął się.
Nie.
Nie, siedzi.
Siedzi. Wyda.
O, ładny. Znaczy, no taki sam jak tamten. <laughs> Widzisz, ale ty masz chyba szczęście, zobacz, drugi.
Ale chodzi.
Masz mocną, mocną tą masz na wiróweczkę. Mocną żyłkę to normalnie do góry go podnieś.
I bo mi sztówka się złamie.
Dawaj, dawaj, podnoś go.
Mniejszy.
Feller jest ten, mocny. <laughs> Zobacz, młody.
Dobra, mierzymy go. Jak coś, to go zabijam drugiego na kolację.
Drugi na kolację mówisz?
No, tak.
<laughs> Ty to jesteś mięsiarz, młody.
Zaraz ogłuszacza.
<laughs>
48.
No, czekaj, jeszcze nie. O, tu, o to teraz. Czekaj.
46.
46. To widzisz, nawet nie ma wymiaru. To co się z takim robi, jak nie ma wymiaru?
Wypuszcza.
No dalej, wypuszczaj.
Ja sam?
No a kto?
No dobra, tylko czekaj.
<laughs> Musi, zobaczcie, on musi rękawiczki ubrać. <laughs> Czekaj. No wrzuć go. Poszedł.
Poszedł.
No siedzi, zobacz.
Weź się pociągnij.
Co? No siedzi, siedzi. Ale nie jest duży.
O, bez kitu, ty.
50. No a jak? Płotka. Pierwszy rzut, zobacz. I 50. <laughs>
On mnie nie chciał się złowić.
Co?
Twoja blaszka mu się spodobała.
No ładna. Ojejku.
Dobra, relacja.
Ty, a nie wziąłem jest w samochodzie ten. Dawaj szybko idź skocz. Ja ci otworzę. Miarka. U mnie tam w torbie jest. Nie wiem, 50. Ja ustawiam 45, między 45 a 50.
Ja 4 dychy.
Tu na
No, 49.
49, tak?
Tak.
No, centymetr mu zabraknął do wymiaru. Czekaj, muszę się wytrzeć o ciebie.
No. Rzucę teraz.
<laughs> Poczekaj. Płyń. Pach, stoi. Nie chce odpłynąć. O, poszedł. Mam jakiegoś nicponia. No, a i duży jest. Ej. U.
Metrówka?
Nie, metrówka nie, ale z 60 może będzie miał.
O, większy. 7 dychy to mało.
A, mi uchlapał. To skaczesz, panie. Kurwa, jak mi tu.
Wziąć podbierak czy nie?
Nie. Ty.
Dawaj rzuty.
Dobra, mam go. 60.
Większa mi się zdaje.
Nie, 60.
Nie, 60 też będzie miał.
No zaraz mierzymy. To się mierzy od górnej płetwy.
6 dych równo.
No, równa 60, to mówiłem. Czekaj jeszcze raz, daj to.
Tak.
59. Chociaż nie.
6, 6.
6 dych równe, no. Widzisz, jak ja wiem? Od razu.
Taka 60. Patrz, nie nagrywało mi się. Zapomniałem wyłączyć nagrywania całego holu. Jest szczupaczek. Zaraz go będziemy mierzyć. Co? Szczupaki nie są do zabawy. Wiesz, czym ty się możesz pobawić? Wiesz czym, nie?
Weź daj mi na chwilę wędkę.
Po co?
Proszę. No i puść go.
No masz, po. No i co? Czekaj.
Puść go, no. Ale bije mocno. Ło.
Teraz to już jest wymęczony.
Czekaj. No i taki.
Dobra, koniec tej zabawy, młody. Tu, od górnej płetwy zawsze się mierzy, dawaj go.
Czekaj. 53.
53.
O, 54. 53, 54.
Trochę odczepianie potrwało, ale miejmy nadzieję, że przeżyje.
Czekaj.
50,
Bo ja może go jeszcze złowię.
53. Jezioro Łąckie. Jakieś pół godziny po tym, jak ta 60 wyleciała. Poszedł. Ale coś małego. Coś małego siedzi. Okoń. Coś małego, albo okoń, albo mały szczupaczek. Okonek. Kolego, na taką blachę wielką. Uuu, ale tam się coś wyłożyło. O. Bolej. Jest, no masz. Widziałeś? <laughs> Wariat. Masz, no. Ty, ale <clears throat> bo wszedł ci w ten.
O kur...
Też z 55 ma. <laughs> Chciałeś szczupaka i masz, zobacz.
Dobra, tam mu się... Nie no, mniej ma.
Będziesz go wypuszczał, czy zabierasz?
No nie wiem. Będzie wymiarowy, zabieram.
Nie no, jak złowiłeś, no to sobie zabierz, no.
Patrz, jeszcze na dwie kotwiczki, bo jedna mi się ułamała.
No. Daj, wyciągnij go, zaprezentujemy. Trochę dziwna sytuacja. Bo może to jest ten sam szczupak.
I nie wiadomo, czy to jest...
Ej, zaraz zmierzymy, ile tamten miał 53, tak?
Ta.
Może być to ten sam. <laughs>
Nie, 54. Ta, ten sam.
Ten sam, ale jaja. Ta. 53.
I to jeszcze na moją wędkę, którą dzisiaj nie mogłem przez prawie cały dzień złowić szczupaka.
No. <clears throat> Dwa razy ten sam szczupak, dwa razy się go wypuszcza. Masakra. Tutaj nie ma pomostu. <clears throat> Dwa śląki mam zamiar.
Ale tu jest płytko, nie?
Ale tu woda opadła.
Płytko. Tutaj też sobie wejdę.
Dobra, zostawiam tutaj podbierak. W razie co. Po cichutku. Idź może już na drugi ten pomost rzucaj. Boisz się sam idzie? Jak małe dziecko. W sumie jesteś małe dziecko jeszcze. Dobra. Trzeba obrzucać tutaj. Bo tutaj blisko też mogą stać. Zanim się głębiej wejdzie. O, ja miałem. Ja miałem w pierwszym rzucie branie już. O. Uderzył. To jezioro to jest nafaszerowane koła szczupakami. Bo trzeba je namierzyć. Maluszek. <clears throat> Taka 40. Odepniesz się sam? Chyba się nie odepnie sam. 38. Pistolecik.
Mogę go wypuścić? Ja?
Ta. Tylko czekaj, trzeba go odpiąć. Się wczepił i to ostro. Będziemy go zaraz reanimować.
A nie, nie najgorzej się czepił.
Czekaj.
Jak ty chcesz wypuścić, jak ty się O, <laughs> rękawiczki zakłada. <laughs> Dobra. Ale trzymaj go dwoma rękoma.
Jezu, Jezu. O tu jest.
Następny. Ten już będzie chyba troszkę większy. O, też mały był. Też maluszek. Całe szczęście się odpiął sam. Taki oks się trafił. No już ładny. A! A, spiął się! Spiął się! O, pięknego konia mam. Wziął pięknie, solidnie. Zobaczcie, taki garbusek.